Drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co to właściwie jest to Królestwo Niebieskie, o którym tak często mówił Jezus? Czy jest to coś, co jest tu i teraz, czy też jest to coś, co czeka na nas w przyszłości? A może jest to skarb, który odkrywamy w najmniej oczekiwanych momentach? Zacznijmy od dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii. Jezus opowiedział tłumom taką przypowieść: Królestwo Niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę. Dalej, podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Przypowieści Jezusa o skarbie ukrytym w roli i o kupcu poszukującym pięknych pereł są dla nas przypomnieniem, że Królestwo Niebieskie jest czymś, co przewyższa wszelkie nasze oczekiwania i pragnienia. To jest coś, co wymaga od nas całkowitego oddania i zaangażowania, sprzedaży wszystkiego, co mamy, by je zdobyć. To jednak nie oznacza, że musimy dosłownie sprzedać nasze dobra materialne. Jezus mówi tu o priorytetach. Mówi o tym, jak ważne jest, byśmy byli gotowi porzucić wszystko, co jest nam znane i wygodne, aby podążać za Nim i zrealizować Jego wizję Królestwa. Dlaczego? Bo Królestwo Niebieskie jest jak perła o nieocenionej wartości. Jest jak skarb, którego szukamy przez całe życie. A gdy już go znajdziemy, zrozumiemy, że wszystko inne straciło na znaczeniu. W tym kontekście sprzedaż wszystkiego, co mamy, to symboliczny akt całkowitej wierności Bogu. To akt, który oznacza gotowość do porzucenia naszych prywatnych ambicji, pragnień i strachów, aby podążać za wolą Bożą. Ale co to oznacza dla nas dzisiaj, w naszym codziennym życiu? Oznacza to, że powinniśmy szukać Bożego Królestwa przede wszystkim w naszych codziennych decyzjach i wyborach. Czy jesteśmy gotowi zrezygnować z naszych planów i ambicji, jeśli okaże się, że nie są one zgodne z wolą Bożą? Czy jesteśmy gotowi zrobić miejsce dla Boga w naszym wypełnionym po brzegi harmonogramie, mimo że wydaje się to niemożliwe? Ale co z tymi z nas, którzy doświadczają cierpienia i trudności? Co z tymi, którzy czują, że stracili już wszystko? Dla was, drodzy bracia i siostry, którzy doświadczacie trudnych chwil, przypowieść o skarbie ukrytym w roli jest przede wszystkim przypomnieniem o obietnicy Jezusa. Bez względu na to, jak trudne są wasze okoliczności, pamiętajcie, że Jezus jest z wami. On zna wasze cierpienia, zna wasze obawy, zna wasze tęsknoty. I On obiecuje, że jeśli szukacie Jego Królestwa i Jego sprawiedliwości, wszystko inne będzie wam dane.
Dlatego dzisiaj zachęcam was wszystkich, niezależnie od tego, gdzie jesteście w swoim życiu, niezależnie od tego, jakie są wasze obecne okoliczności, szukajcie najpierw Królestwa Bożego. Szukajcie skarbu, który jest tak cenny, że warto za niego oddać wszystko. Szukajcie perły o nieocenionej wartości. I pamiętajcie, że Jezus obiecuje, szukajcie, a znajdziecie. Niech Bóg wam błogosławi, niech was prowadzi i niech was umacnia w waszym poszukiwaniu Jego Królestwa. Amen.